Kiedy wstaję z łóżka, na nic nie mam chęci. W szarych barwach widzę ból swej egzystencji. Mam ochotę zrobić dziś coś ciekawego, wyjść zaraz na zewnątrz, wpaść do spożywczego. Kiedy wstaję z łóżka, na nic nie mam chęci. W szarych barwach widzę ból swej egzystencji. Mam ochotę zrobić dziś coś ciekawego, wyjść zaraz na zewnątrz, wpaść do spożywczego. Wstąpię i poproszę wino z dolnej półki, bo tylko na tyle stać mnie w takiej chwili. Otwieram, skosztuję, smak pokusy nęci. Wlewam je do gardła, zaraz mnie pokręci. A gdy mi się kręci, w głowie mi wiruje, wszystko wtedy mylę, prawdy poszukuję. Wtedy znów po wino, idę aż do nieba, gwiazdy jasno błyszczą, księżyc mnie olewa. Widzę różne rzeczy, gościa co pięć rąk ma, albo duże wozy, pewnie to policja. Oni mnie zawiozą na izbę trzeźwienia, a nazajutrz znowu iść do szkoły trzeba. Oni mnie zawiozą na izbę trzeźwienia, a nazajutrz znowu iść do szkoły trzeba.
Pokaż, jak jest ciepło od ogniska.
Ach, Tak jest ciepło.
Tak jest ciepło?
Nie, bo
Śnieg to bardzo przydatne narzędzie do gaszenia ogniska. Nie polecam w lato. I zasypujemy ognisko.
Jeszcze, daję mu się szybko, żeby się plecak nie rozpuścił. Jeszcze jedno może.
I jeszcze jedną łopatę i...
Jest pałkę?
Proszę bardzo.
Czekaj, czy się rozpuści.
Gdyby nie było śniegu, to można zalać, nie? Kurwa, muszę się skupić. Leci!
<laughs>
W ogóle nie polecam żółtego śniegu do picia. Czekaj! No, fuck! Zakładaj. Kurwa!
Dobra.
O. <laughs>
Yeah. Oh. Yeah. Oh.